Przystanek tramwajowy Zajezdnia Wola został wybudowany w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku jako przystanek dla tramwajów konnych. Samą zajezdnię wybudowali w tysiąc dziewięćset trzecim roku jako zajezdnię dla tramwajów konnych. Przystanki zero trzy i zero cztery wybudowano w tysiąc dziewięćset ósmym roku, kiedy elektryfikowano linie tramwajowe. Dwie dekady później, bo w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku wybudowano przystanek zero sześć, kiedy przedłużono linię z Zajezdni Woli na Młynarską. Na przystanku jeżdżą linie trzynaście, dwadzieścia, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć i dwadzieścia siedem. W tym kierunku na cmentarz Wolski, w tym na Okopową, a w tym na Koło. Normalnie przystanek nie jest przystosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych, ponieważ jest przejście podziemne, lecz w tej chwili trwa remont, żeby to zmienić.